Głosi zna Boga. Nauczanie domowe, dwudziestego czwartego marca. Księga Mądrości, rozdział drugi, wersety od dwunastego do dwudziestego drugiego. Mylnie rozumując, bezbożni mówili sobie: zróbmy zasadzkę na sprawiedliwego, bo nam niewygodny. Sprzeciwia się naszym sprawom, zarzuca nam łamanie prawa, wypomina nam błędy naszych obyczajów. Chełpi się, że zna Boga, zwie siebie dzieckiem pańskim. Jest potępieniem naszych zamysłów. Sam widok jego jest dla nas przykry, bo życie jego niepodobne do innych i drogi jego odmienne. Uznał nas za coś fałszywego i stroni od dróg naszych jak od nieczystości. Kres sprawiedliwych ogłasza za szczęśliwy i chełpi się Bogiem jako Ojcem. Zobaczmy, czy prawdziwe są jego słowa. Wybadajmy, co będzie przy jego zejściu. Bo jeśli sprawiedliwy jest Synem Bożym, Bóg ujmie się za nim i wyrwie go z ręki przeciwników. Dotknijmy go obelgą i katuszą, by poznać jego łagodność i doświadczyć jego cierpliwości. Zasądźmy go na śmierć haniebną, bo, jak mówi, będzie ocalony. Tak pomyśleli i pobłądzili, bo własna złość ich zaślepiła. Nie pojęli tajemnic Bożych, nie spodziewali się nagrody za prawość i nie doceniali odpłaty dusz czystych. Z wielu tych oskarżeń rzucanych na sprawiedliwego możemy wyłuskać, co ten właśnie sprawiedliwy myśli i mówi. Jaka jest jego mentalność, jakie są jego przekonania. Możemy zauważyć, że trzy wypowiedzi dotyczą relacji względem Boga i dwie wypowiedzi tego sprawiedliwego dotyczą przyszłości. Zacznijmy od tych drugich. W tym fragmencie Słowa Bożego on ogłasza i mówi. Ogłasza, iż kresem sprawiedliwych jest szczęście. I tutaj odnajdujemy sposób jego myślenia. Mówi tym, którzy go atakują: będę ocalony. Zaczyna więc od tego, że czuje się bezpiecznym, a kresem życia, tak się spodziewa, jest szczęście. To jest jego podejście do życia. To jest jego spojrzenie na świat, na siebie, na to, co go czeka.
Będę ocalony i będę szczęśliwy. Ta świadomość kresu, świadomość, dokąd zmierza moje życie, ten świat, wynika z tych pierwszych przekonań dotyczących relacji, dotyczących tożsamości tego sprawiedliwego. Co on głosi? Co odważnie deklaruje? Niektórzy mówią nawet, chełpi się tym. Po pierwsze, głosi, że zna Boga. To niesamowite, że ktoś z ludzi może powiedzieć, ja go znam. Ja znam jego myśli, ja znam jego słowa, ja znam jego czyny, a jednak właśnie sprawiedliwy to ten, który poznał myśli Boga, poznał Słowa Boże i wie, co Bóg robi. Na tym między innymi właśnie polega sprawiedliwość, że ja się interesuję tym, co jest istotne, bo istotne jest to, co Bóg myśli, co mówi i co robi. Po drugie, nazywa siebie dzieckiem pańskim. Ten sprawiedliwy, biblijna postać, która może być odniesiona do każdego z nas, to ktoś, kto rozumie siebie i mówi właśnie tak, jak dziecko Boga. W sposobie traktowania świata, w sposobie traktowania materialnych rzeczy, w sposobie podejścia do bogactw duchowych, do wszystkiego tego podejście, rozumienie naznaczone jest dziecięctwem, naznaczone jest poczuciem tego, że należę do Bożej rodziny. I trzeci element głoszenia, trzeci element odważnej deklaracji to to, Bóg jest moim Ojcem. I to jest niesamowite. To odsuwa wszelkie zwątpienia, wszelkie niepewności, wszelkie niejasności. Bóg jest moim Ojcem, ja wiem, od kogo wyszedłem, wiem, do kogo zmierzam, wiem, do kogo należę, wiem, czyim jestem domownikiem. To jest istota tego mówienia, tego deklarowania. Tak jasnej postawy, tak mocnej deklaracji, że przeciwnicy uznają to za chełpliwość, za przechwalanie się, za przesadę. Jak można Boga nazywać Ojcem? A jednak właśnie tak mówi Słowo Boże. Te trzy deklaracje pokazują mentalność człowieka sprawiedliwego. Znam Boga, jestem dzieckiem pańskim i mam Boga jako Ojca. Co powoduje, że wiem, że będę ocalony i wiem, że kresem życia jest szczęście. Zadanie dla ciebie na dziś. Popatrz, co mówisz do swoich kolegów w pracy, o sobie, o swoim życiu, o swojej przyszłości, do czego zmierzasz, co cię czeka.
Niech Ci w tym mówieniu, w tej deklaracji, w tym głoszeniu prawdy o tym, kim jesteś, jako Syn Boga, błogosławi Ci On sam, Ojciec, Syn i Duch Święty.